Siemanko, witajcie w kolejnym Q&A. Za chwilę zaczynamy z pytaniami, więc co? Ja nie będę więcej zajmował miejsca, tylko chciałem się tak przywitać, żeby nie było i co? Lecimy! Pierwsze pytanie od Admirosa. Kim jest dla Ciebie przyjaciel? Przyjaciel jest osobą, która po prostu można mu zaufać, która po prostu pójdzie z tobą na koniec świata, z którą będziesz najlepiej się dogadywał, która po prostu no, najlepiej cię rozumie i tak dalej. Więc myślę, że to jest dla mnie przyjaciel. Następne pytanie. Kim są dla mnie widzowie? Od Baxtera. Widzowie? Widzowie są solą tego kanału. Widzowie są solą każdego kanału. Więc gdyby nie widzowie, nie byłoby po prostu społeczności na danym kanale. Danego kontentu nie opłacałoby się robić, bo nie byłoby dla kogo, tak? Więc widzowie są najważniejsi na każdym kanale. No i kolejne pytanie. Ulubiona książka. Ulubiona książka jest to książka o czasach ostatecznych. Tu mam przy sobie akurat trzeci tom, który czytam. Bynajmniej staram się czytać, bo nie mam zawsze czasu, ale który czytam, jest to powieść o czasach ostatecznych, o apokalipsie. Książka, właściwie seria, ma 12 tomów i naprawdę bardzo polecam. Jest to seria Tim LaHaye i Jerry Jenkinsa, więc naprawdę zarąbista. Ulubiony serial to na pewno The Walking Dead. Na pewno The Walking Dead. No. A ulubiony film? Chyba Zielona Mila. Bo za każdym razem jak oglądałem ten film, No nie sposób było się nie wzruszyć. Jest to film oparty na faktach, więc tam nie jest nic zmyślonego, więc myślę, że naprawdę warto, jeśli ktoś nie widział Zielonej Mili. Wykonawca, piosenka. Wiem, że Let It Go. No, wiadomo. Nie, ale tak na serio, ulubiony zespół. No ogólnie słucham K-popu, więc ulubiony zespół to będzie BTS na pewno. Wykonawca to jeśli już zostajemy przy tym K-popie na razie, no to na pewno Rap Monster. Właśnie z BTS-u, a poza K-popem to na pewno będzie Adam Lambert. Tak. I jeszcze jest piosenka. Piosenka to na pewno będzie Danger, też z K-popu. Oraz może taką jakąś piosenkę poza już tym K-popem. To chyba nie będzie jakiejś takiej szczególnej, bo tak to z K-popem to słucham tylko dubstepu albo jakiegoś, nie wiem, albo jakiegoś jakichś nutek bez praw autorskich, NCS-ów, więc nie będzie chyba nic takiego szczególnego. Myślę, że może chyba Alan Wake, czy jak to tam ma, Faded, to tyle by było na tę chwilę. Pepsi czy Cola? Pepsi czy Cola? No Pepsi, no Colę tak średnio. W sensie wypiłbym od biedy, ale wolę Pepsi. Dlaczego masz nick Skajek? Dlaczego mam nick Skajek? W sumie Skajek to jest tylko skrót. To jest zdrobnienie. Takie, które kiedyś się wzięło na naszym teście z ekipą, jak gadaliśmy, graliśmy, bo tak naprawdę mój nick zawsze na kanale był, tylko po prostu zmieniłem, bo był za trudny i ciężko było mnie wyszukać na YouTubie, więc zmieniłem po prostu na Skajek, a tak naprawdę mój nick to jest SkyScraper. Może tu gdzieś będzie napisane, napiszę to, jak mój nick naprawdę jest na YouTubie. Po prostu pod tym nickiem też jak wpiszecie, mnie wyszuka, ale trudniej to napisać. Dlatego jest Skajek, w skrócie po prostu. Kiedyś ogólnie był Sky, ale żeby tego członu Scraper nie było, ale lepiej jest napisać po prostu Skajek i został Skajek po prostu i tyle. Ulubiona gra. A, przeskoczyłem jeszcze jedno pytanie. Jaki był twój ulubiony przedmiot w szkole? WF. Chyba nic dziwnego. Ja ogólnie dużo grałem za młodego, można tak powiedzieć za młodego, bo już swoje lata mam. Więc ogólnie w czasach szkolnych bardzo dużo grałem w piłkę nożną. Bardzo dużo. Grałem nawet w jednym klubie, ale wyszło jak wyszło. Więc na pewno WF. A poza WF-em to na pewno informatyka, z którą zostałem po dzisiaj dzień i no, i tyle. Ulubiona gra.
Ulubiona gra. CSGO. Mimo że nie jestem jakimś wielkim graczem w tą grę, po prostu lubię w to pograć i tyle. Więc na pewno CSGO. Lubię też różnej maści gry MOBA, chociaż za LoLem nie przepadam i to jest dziwne, bo lubię gry MOBA, a LoLa nie, tak średnio. W sensie ze znajomymi, z ekipą pogram, ale samemu bym nigdy w to nie grał, bo ta gra mnie nudzi po prostu. Nie będę grał w coś, co po prostu gram, bo i będę po prostu się, wiecie co, wynudzał i tak bez chęci, taki zniechęcony, to tak średnio się gra. Więc na pewno CSGO, gry MOBA typu Smite, Paladins, nawet Paragon ostatnio, w sensie to już dawno nie grałem, ale nawet Paragon jak grałem, to nawet mi się spodobał, więc nawet spoko giera. No, gry MOBA. Ogólnie, więc CSGO, gry MOBA, jakieś dobre FPS-y. No, to by było na tyle. Ulubiony sport, nie chodzi o e-sport. No to mówiłem, piłka nożna. Piłka nożna, sam uprawiałem piłkę nożną, sam grałem w piłkę nożną, więc... No, gdybym nie został informatykiem, to bym był... W sensie pewnie jeszcze inne względy na to wchodzą, ale względy zdrowotne i tak dalej, ale jeśli po prostu gdyby tego wszystkiego nie było, to na pewno bym starał się zostać piłkarzem i bym do tego dążył. Ale niestety życie się potoczyło inaczej i no i nie jestem. No. Cóż, życie. I najlepsze pytanie, gdybyś na jeden dzień miał być dziewczyną, co byś zrobił? Kurczę, to jest ciężkie pytanie, bo jest wiele rzeczy, ale nie o wszystkich by się, nie wszystkich się mówi i nie o wszystkich by się mówiło. I nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Na tą chwilę ciężko by powiedzieć. Na pewno bym korzystał z aspektów swojego ciała. <laughs> Tak to możemy nazwać. Tak. A potem dalej nie wiem. Bym musiał to przemyśleć. No, ale dużo pytań. Mam nadzieję, że na wszystkie odpowiesz. Odpowiedziałem. Dzięki za pytania. Wyczerpujące można powiedzieć, bo no trochę się napisałeś. O jak dawno nagrywasz? Pytanie od Barteksa971. Od jak dawno nagrywam? O Jezus. Kanał na YouTube, z tego co pamiętam, mam od 2011 roku. Ale nie nagrywałem od początku założenia kanału.
Chyba jakieś 2 lata później dopiero zacząłem nagrywać. Chyba coś w tym stylu. Albo rok później. No nie pamiętam, bynajmniej to już trochę czasu było. I też do tego się nie przykładałem zbytnio, więc to było takie, a wrzucę sobie odcinek, a nagram coś, to wrzuciłem. I tak za jakiś czas, a znowu sobie wrzucę i wrzuciłem. Potem trochę może bardziej się zaangażowałem, wrzucałem codziennie, nawet plan miałem taki, że wrzucam sobie codziennie filmy i tak dalej. A potem znowu olałem to, bo w sumie nie było jakiejś aktywności, nie było w ogóle jakiegoś popytu czy cokolwiek. Ja po prostu miałem inne plany, ja miałem po prostu i co innego do roboty i tak jakoś wyszło, że nie wyszło. No a teraz jakoś się wziąłem od pewnego czasu, no i jest. I mam nadzieję, że zostaniecie, bo naprawdę postaram się, żeby było fajnie, nie? Dobra, jakoś na imię. Pytanie od Botrixa 12 Gaming. Jak mam na imię? No mam na imię Paweł. I z tego, co umiem liczyć, to jest 3 Pawłów w ekipie. Ja, Bloody i Paweł i ty. No, chyba jest 3 Pawłów tylko. Dobra. Nagrę Simsy. No Simsy są. Simsy są na kanale. Bodajże z pierwszego sezonu chyba 10 odcinków, z drugiego sezonu już 18. To masz co oglądać. No to co ty jeszcze robisz? Zapraszam. Kolejne pytanie. Od Asasyna 0. Co cię zachęciło do nagrywania filmów na YouTube? Co mnie zachęciło? Powiem tak. Kiedyś na YouTube, ale to już gdzieś kiedyś mówiłem na jakimś odcinku, chyba na jakimś vlogu czy gdziekolwiek, ale no było to już dawno, no, niektórzy pewnie jeszcze mnie wtedy nie znali albo nie widzieli tych odcinków, to chociaż może troszkę przytoczę, że kiedyś na YouTubie był taki użytkownik jak KeepKeeper. On bardzo dawno już nie, od bardzo dawno już nie nagrywa, chyba nawet usunął swoje kanały na YouTube, bo miał chyba ich 2 albo 3, nie pamiętam teraz. Nie nagrywa już na YouTubie od bardzo dawna, od jakichś 2 albo 3 lat, jak nie więcej. Ale ta osoba właśnie zainspirowała mnie do zaczęcia coś robienia, czy czegoś robienia na portalu jakim jest YouTube. Więc tak, to mnie zachęciło, bo spodobały mi się jego materiały, spodobało mi się to, co on robi i pomyślałem, że ja też chcę tak. Ja też chcę tak, też chcę, nie wiem, on kiedyś wrzucił taki film informacyjny, jak montować, jak on to robi i tak dalej. Więc kiedyś to obejrzałem i za jego wskazówkami, za jego radami w tym filmie Robiłem tak samo. I nagrywałem tak samo, renderowałem tak samo. Teraz to już się zmieniło bardzo dużo od tamtego czasu, bo już tak nie robię, tak nie nagrywam, tak nie montuję i tak dalej, ale tak to się zaczęło. Co sądzisz o tych wszystkich dramach, które miały miejsce 4 miesiące temu? Szczerze to nie interesują mnie te dramy, bo mam na nie wylane. I nie interesuje mnie to, czy ktoś z kimś się kłóci na YouTubie o coś, czy po prostu chcą tylko złapać puste suby, albo po prostu wymienić się subami, ale to dla mnie jest bez sensu. To jest dla mnie bez sensu, bo jeśli ktoś chce wymienić się widzami, jakąś społecznością, jakiś kanał z kanałem, to niech zrobią jakiś fajny content, niech zrobią jakąś fajną akcję i niech się wymienią. Ale na co to drama? No nie wiem, no... Może nie mają po prostu co robić z życiem. Ja mam wylane na takie rzeczy. I tyle. Pozdrawiam. No również cię pozdrawiam, Assassin. I możesz też siostrę pozdrowić. Pokaz z Admirosem Trove. Z tego co wiem, a wiem chyba dobrze, że czasy Trove na kanale Admirosa, na moim kanale i ogólnie, bo ja mało nagrywałem tego Trove, ale ogólnie czasy Trove, gdzie nagrywaliśmy, się skończyły. I raczej nie powrócą. No, tyle. Więc nie nagramy raczej. Czy grasz w CSGO? Tak, gram w CSGO, mówiłem już. A jak to jaką masz rękę? No jak już też mówiłem, to nie jestem jakimś pro playerem, a można powiedzieć, że tylko takim casualowcem w CS-ie. Lubię sobie pograć w tą grę, bo bardzo fajnie mi się gra, przyjemnie i sympatycznie i masło maślane. Ale mam Golda 2. Tyle. Jaki masz ulubiony film, na przykład fantasy i tak dalej? Ulubiony film, no to mówiłem już. Mówiłem ulubiony film, że to jest Zielona Mila. Fantasy? Fantasy chyba nie oglądam. Bo to jest bajeczka. Dla mnie to bajeczka. Zmyślone takie rzeczy. Ile masz lat? Pytanie, 4 pytania są od użytkownika Japunek. Pierwsze pytanie, ile mam lat? Mam 27 lat. Nie wyglądam. Wiem. Ale cóż, fajnie. Jestem młody. Wyglądam bynajmniej na młody. Jak wyglądam młodo, a nie jestem młody. Dobra, sam się pogubiłem. Co zrobisz na 10k subów? To jeszcze tyle czasu minie, że wszystko się może zmienić, więc nie wiem. Gdzie mieszkasz? W domu. W mieszkaniu. Nie, a tak serio to w Bydgoszczy. No.
No ja również cię pozdrawiam. Jaka jest twoja najsmutniejsza historia? Najsmutniejsza historia. Pytanie od Magiczna Set. Najsmutniejsza historia. Ogólnie w moim życiu nie ma smutnych historii. Staram się żyć pozytywnie, staram się żyć jakoś tak, tak żeby było po prostu jak najweselej i żeby nic smutnego się nie działo w moim życiu. Bynajmniej. No wiadomo, nie ucieknie się od tego, jeśli się zdarzy, ale jakoś nie mam smutnych chwil takich bardzo najsmutniejszych, jak to tutaj napisałeś, więc chyba najsmutniejszą chwilą w moim życiu na ten moment była śmierć mojej babci. I to wszystko. I tyle. Kiedy karaoke z Admiroskiem? A to mnie nie pytaj. Ja mogę śpiewać w każdej chwili. A Admiros to już inna sprawa. To w tym momencie pod filmikiem najnowszym Admirosa piszecie, kiedy na karaoke z Kajem. Spamujecie, kiedy karaoke z Kajem. Piszecie w tej chwili, kiedy karaoke z Kajem i zobaczymy, co on zrobi. Mam nadzieję, waszą nadzieję, bo ja mogę śpiewać kiedy chcę, w każdej chwili, ale mam nadzieję, że przyniesie to skutek. Powodzenia. Ile masz lat? O, trzy pytania są od Hiwo Hiwo. Ile masz lat? No to mówiłem już. 27. Gdzie mieszkasz? Też mówiłem. W Bydgoszczy. Dobrze. Będziesz oglądał Q&A. Cieszy mnie to. Dziękuję. Ulubiona osoba z ekipy. Pytanie od unicorgirl.pl. Nie ma ulubionych osób. Wszyscy są traktowani porówno. Każdy, nie ma równych i równiejszych. Każdy jest po prostu na swój sposób w porządku. Każdy ma swoje wady, zalety. Nie ma ludzi perfekcyjnych, więc ulubionej osoby z ekipy też nie ma. Każdy jest traktowany porówno. Nie ma ludzi, którzy po prostu by wychodzili poza granicę. Więc tyle. Następne pytanie. W jakie gry grasz? I są cztery pytania od Quest 28 2083N9. Jakie gry grasz? Różne, różniste, najróżniejsze. Wszystko. Wszystko, co mi tylko do ręki podejdzie, co mi po prostu wpadnie w ręce. O, tak to nazwę. Wszystko, co mi wpadnie w ręce, więc No. Więc tak to by było. Na pewno w FPS-y dużo, na pewno lubię strategię, ale każdą grę zawsze sprawdzę i po prostu stwierdzam, czy nadaje się, nie wiem, na nagranie, czy nadaje się na granie ogólnie, czy w ogóle na cokolwiek się nadaje. Jaki masz komputer? Na kanale w zakładce informacje masz wypisane wszystko. Więc nie będę się tutaj rozgadywał, po prostu masz tam napisane. Będziesz grać w CS-a. No cały czas gram w CS-a, tylko nagrywać obecnie CS-a mi nie pozwalała moja karta graficzna. Od czasu, kiedy kupiłem sobie nowy monitor. Monitor Full HD. I moja karta stara graficzna nie dawała rady na tej rozdzielczości, a na mniejszych rozdzielczości wyglądało to strasznie ciulowo, więc nie nagrywałem CS-a obecny, ale teraz może to się zmieni, bo mam nową kartę, więc zobaczymy. Ile masz przyjaciół i czy im ufasz? Przyjaciół mam od... no i trochę. Mam dużo przyjaciół. Tak, bo w relacjach przyjacielskich chodzi o zaufanie, więc trzeba ufać. A jeśli dany przyjaciel po prostu nadużywa twojego zaufania albo po prostu nie jest wart twojego zaufania, to nie nazywa się przyjaciel. Pijesz alkohol? Pytanie z hubcio, bubcio, sorry. Nie piję alkoholu. Jestem abstynentem ogólnie. Raz kiedyś zdarzy się coś tam wypiję, ale to praktycznie nie jest jakoś nie wiadomo jakich ilościach, więc można powiedzieć, że nie jestem, a nie piję alkoholu, jestem abstynentem. Pytanie od Johnny J. Dobra, czy lubisz czytać książki? To też było na początku filmiku. Tą książkę, co czytam, to jest jedyna książka, którą czytam i mało w życiu książek przeczytałem. Jaką grę lubisz? No to też już opowiadałem to, więc masz pytanie. Masz odpowiedzi na swoje pytania. Kolejne pytanie od Vera. Vera XOX. Co najbardziej lubisz robić? Co ja najbardziej lubię robić? Nie no, fajnie by było się polenić, ale nie da się. Za dużo do roboty zawsze. Co ja lubię robić? Dobra, na pewno co ja lubię robić? Grać. To na pewno. Siedzieć przed komputerem i coś tam majstrować? Też lubię robić. Ale co najbardziej lubię robić? Na pewno lubię grać w piłkę nożną. Też lubię robić. No i dużo rzeczy lubię robić. Ciężko by tak powiedzieć, co najbardziej. Chyba nie ma najbardziej jakichś takich rzeczy, które bym najbardziej lubił robić. No. Kolejne pytanie od Maci 16.
Może jakiś giveaway, czyli na przykład rozdanie, myszka, klawiatura, słuchawki, jakieś gadżety graczy i gry. Na razie nie. Nie stać mnie na taki event, tak to można nazwać, na taką akcję, tak? I na razie nie będzie takiego czegoś, na pewno nie. W sensie był giveaway, co dwie gry jakieś tam rozdawałem. Już nawet nie pamiętam. Chyba Spec Ops The Line i Monsters Monocles? Chyba tak. Ale raczej no. Następne pytanie. Jesteś sangwinikiem? Czekajcie, niech ja sobie przypomnę, kto to był sangwinik. Jeśli chodzi o sangwinika, to po części nie. Bo nie jestem jakimś osobą dominującą, nie jestem jakąś osobą przywódczą, czy jakąś osobą, która po prostu by narzucała swoje racje, tak? Komuś. Bo ja zawsze słucham każdej strony i staram się po prostu stanąć po tej lepszej stronie, albo po prostu nie być osobą bezstronną. Czyli taką osobą, która po prostu nie popiera każdej strony. A po części tak, bo jestem osobą towarzyską na pewno i jestem wygadany. Bynajmniej tak myślę, że jestem wygadany. Jestem osobą towarzyską, jestem osobą optymistycznie nastawioną do życia, więc na pewno z tej strony tak. Więc można powiedzieć, że trochę tak, trochę nie. Dobra. Kiedy wbijesz globcia w CSGO? Prawdopodobnie nigdy. Patrząc na mój skill, na moje umiejętności w tej grze, nigdy. Jakie są twoje marzenia? Pytania Kamińskiego. O Jezus. Jakie jest moje marzenie? Jest ciężkie pytanie, Kamil. To jest bardzo ciężkie pytanie. Na pewno ustabilizować się życiowo. To jest na pewno marzenie chyba każdego człowieka. Na pewno jest moim marzeniem znaleźć bardzo dobrą pracę, bardzo dobrze płatną pracę, o tak to powiedziałbym. Bardzo dobrą pracę, oczywiście, żeby ona była pokrywająca się z moim zawodem, tak? Czyli po prostu idąc w moim kierunku. No i co? I to, co człowiekowi najważniejsze chyba, nie? Rodzina własna.
Szczęście, spokój, miłość. Takie różne rzeczy. To pewnie jest moje marzenie. Czy nagrać jakąś fajną grę? Pełno jest fajnych gier na moim kanale. Tylko może nie dla każdego. Bo każdy lubi co innego, nie? Więc no, więc ja lubię to, ty lubisz tamto. Jeszcze inna osoba lubi co innego. Więc każdy lubi co innego. I to nas odróżnia. To każdego człowieka odróżnia, że nie jesteśmy tacy sami. I to jest fajne. No, więc podaj jakiś przykład fajnej gry w komentarzu. Zobaczymy.
I can't stop. I can't stop.